Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Owce mi uciekły, zanim się zorientowałem. <laughs> Poszły se, zostawiłem je samego. No ale trudno. Eee, no zima, kolejny dzień zimy. Eee, pogoda jest y, fajna, spoko, minus trzy, ale jakoś tam bez wiatru. Wilgoci też dużej nie ma. No śnieg dzisiaj zaczyna padać. Także no zobaczymy, jak to się tam dalej sytuacja rozwinie. Eee, co to z tego będzie? No statko mi uciekło, chciałem tam parę słów powiedzieć, ale to trudno. Eee, no zaraz się przejdę tak na szybko, to wam pokażę. Ale w związku z tym, iż jest zima, jest zimno, jest mróz, no to już trzeba tutaj przestawić się z pewnymi rzeczami yy, na zimę. No już tutaj od, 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 od paru dni, no jak tylko mrozy weszły, no to już trzeba było, że tak powiem, zakręcić yy, kraniki i, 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 i zostawił sobie węże no, zamarznięte, można powiedzieć, ale to jest taki plus tych wężyków. No to jest jedna guma, dobra guma, dobre węże, po prostu one nie, nie pękają, nie twardnieją i, i, i nic im nie będzie. Ciśnienie zeszło, więc one są, że tak powiem, luźne. Woda, która tam zamarznie, lekko się tam roz, roz, rozpręży, nie stanowi dla nich żadnego zagrożenia. Także już jak wrócą ciepłe dni, te, no, od, odtaje je, no to wtedy będzie można tam albo zwinąć, albo po prostu tylko wydmuchnąć najprawdopodobniej wodę z węży za pomocą sprężarki i to wszystko. I tak już sobie zostanie do wiosny, już trzeba tutaj się przestawić na tryb yy, pojenia zimowego. Yy, no i tak to tutaj już u nas wygląda. Ja już to kiedyś sobie sprawdziłem przy kurach yy, i to się dosyć dobrze sprawdza. Właśnie w takich beczkach. Tutaj już połowa tylko została. Eee, tutaj całą beczkę zostawiam. Przy minus dziesięć, minus piętnaście robi się skorupka dookoła w środku w beczce. Eee, no i to tak do czterech dni mamy wodę płynną w środku, którą możemy właśnie za pomocą wiaderka zapodawać zwierzakom. No tu jeszcze jakieś wiórki po słomie są, no ale to słoma, spoko, nic się nie dzieje. Także to już jest sprawdzony patent. Eee, wiadomo, że w dłuższym, w dłuższej perspektywie czasu to po prostu zamarznie, tak? Skorupka robi się dookoła, od wierzchu robi się takie nie, nie jakieś za grube i to delikatnie trzeba tam stuknąć i mamy dostęp do, do wody i mniej więcej trzy do czterech dni, w zależności od tego, ile tej wody idzie i, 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 i zwierzęta ile piją. Przecież zimą nie piją tak dużo, jak nam się wydaje.
E, no to nam to wystarcza. A później no trzeba beczkę na bok, troszeczkę okopać. To jest materiał naprawdę odporny, ale no delikatnie trzeba to poszanować. E, delikatnie e, odkopać, lód wysypać, zabrać beczkę, napełnić wodą i wrócić, albo przywieźć pełną i zostawić pustą, tak? Na takiej zasadzie. Także tutaj e, raz na trzy cztery dni e, beczka taka wędruje. Nie może być mniejsza beczka sto litrów, co pięćdziesiąt litrów, dlatego że się no może być, ale to wtedy po prostu narobicie sobie roboty. Bo im mniejsza powierzchnia wodna, tym szybciej to zamarznie, tak? Trzeba mieć tę świadomość. W miarę ubywania tej wody tutaj zostaje większy, szerszy kołnierz, grubszy kołnierz na krawędziach beczki, na ściankach. No i coraz mniejsza ta dziurka się robi do pobierania tej wody, ale mówię trzy do czterech dni bez problemu starcza. No i w miarę jak tutaj ta woda ucieka, to też się grubsza ta skorupka z wierzchu robi. Ale mówię, minus dziesięć, minus piętnaście, mm, to też tak działa, jak się zrobi ten lód dookoła, to to też w pewien sposób to po prostu izoluje, no tak, tak jak e, lód na jeziorze, tak, zrobi się tam dziesięć centymetrów przy wielkim mrozie i, e, i reszta jest płynna, tak, lodowata, ale płynna. E, I dlatego nie może być po prostu mniejsza pojemność pojemnika na wodę, bo wam to po prostu zamarznie, tak? Przemarznie na, na wskroś i koniec tematu. A tak jak jest dosyć duża ta średnica, duża ilość, to to się naprawdę długi czas fajnie y, utrzymuje. E, I tak, to tutaj mi zostało połowa tej beczki, ta połowa beczki jedzie do drugiego stada, tam y, owce dostały, świnie dostały i to tak dwa razy dziennie trzeba im po prostu za, zapodawać. Ta beczka cała zostaje tutaj u owiec, ta połówka jedzie ze mną do tamtego stada za chwilę. No i teraz po prostu tą, tą klatką, tą platformą rozwożę, znaczy się yy, cały czas, całą jesień woziłem, tak jak pokazywałem już na turze, na palecie paszę dla zwierząt, dla kur, dla, dla świń. No teraz to po prostu jest wszystko tutaj wrzucane. Jadę yy, od razu z wodą, z paszą i mam to z dyniaka, nie? Jednym, jednym transportem, także fajnie jest, jak możemy sobie tą wodę rozwieść też tam co drugi, co trzeci dzień. Tylko no to wymaga po prostu ilości beczek, tak? No w moim wypadku potrzebuję raz, dwa, trzy, trzy beczki na stałe, tak? A świniom no to na, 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 na bieżąco. Świniom na bieżąco, także, także tak. E, owce już jakiś czas temu. Dzień dobry! <laughs> Yy, jakiś czas temu yy, dostały te budki. Yy, świnie nie potrzebują tego, nie, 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 nie wykorzystują. I tak widzicie, one też sobie tutaj bytują yy, i jest im całkiem fajnie. Muszę tylko mm, jakiś materiał zorganizować jeszcze na te okna. Szczerze mówiąc, to mi zima zaskoczyła jak drogowców w tym roku. I, i, i nie zdążyłem. A muszę, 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 muszę te okna czymś po, pozaklajstrowywać. Jakimś szprytnym materiałem. Niedrogim. Nie wiem, zobaczę, jeszcze pomyślę. O. Ostatnia lizawka solna. Łowiec mojej produkcji. Także niedługo będzie podsumowanie. Badanie krwi będzie robione kolejne, podsumowanie i tak dalej, i tak dalej. Więc bądźcie cierpliwi. Mam nadzieję, że nic mi nie wypadnie. Także tak sytuacja tutaj wygląda. E, już mi ręka zamarzła. Także nalewam wodę i jadę dalej. O. Tylko podjechałem, to owce mi uciekły. One tam były pod przyczepami. W budkach. Część. Tam jest drugie stado podstawowe. One też tam sianko szukają. Yy, dostały nie wczoraj, przedwczoraj dostałem, rzuciłem, bo po prostu na szybko. Yy, tak jak już wspominałem, że od czasu do czasu po prostu z tych czy innych powodów yy, też tam nie będę rozwijał, tylko po prostu pierdyknę belkę, zabieram sznurki i spadam, bo, bo zajęć jest mnóstwo, a zimą to się bardzo dużo dziwnych rzeczy dzieje i trzeba to niestety ogarniać. Yy, także tak. Yy, co miałem powiedzieć? Aha, yy, do stycznia czekają, po Sylwestrze, yy, nowym roku już Leszy tutaj przyjdzie, także robimy małą podmiankę. Wychodzi z tego stada gruba yy, i idzie do skopców razem z tą owcą, która tutaj, yy, no ta na pewno niestety będzie szła yy, do uboju, bo ona ma, ona ma, ma, ma to zapalenie wymienia miała i niestety to już jest, yy, no, no doszło do takiego stanu, że to już jest nieodwracalne i, i prawdopodobnie i tak by nie wykarmiła młodych. Mm. Także ona na pewno stąd idzie, ona sobie pożyje na spokojnie do wiosny. Yy, chcę, żeby sobie przezimowała yy, i, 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 i wtedy pójdzie po prostu yy, do gara, że tak powiem. Yy, gruba, no gruba zobaczymy, yy, jak ona tam się wykoci, czy się nie wykoci. Nie mam pojęcia, ale ona też już jest raczej przeznaczona na, na ubój, na przerobienie.
Bo dlatego, że ona jest po prostu niepewna, zawodna i nigdy nie wiadomo, co ona nam tutaj stworzy. To jest, to jest coś, coś nie tak bardzo mocno i nie ma sensu tutaj jej utrzymywać po prostu, niestety. Miała daną szansę bardzo długo, kilka razy i nic z tego nie ma. Ale no może się okoci. Tutaj jest maluch? Jest tutaj, z tej strony. <laughs> Śliczna ona jest. A, ładniutka jesteś, no. Gdzie matkę masz? Nie widzę jej. Wszystko biało-czarne albo czarno-białe i miesza się. Także tak, w styczniu, znaczy tak, na pewno gruba odchodzi w styczniu ze stada, Leszy przychodzi, one, one wychodzą, także gruba wychodzi, ta z opaleniem wymienia wychodzi i trzy takie jarki, tak jak ta, która poszła, ta, ta większa, o, i tutaj ta, która też idzie. Trzy są takie młodsze, one nie są styczeń, grudzień zeszłego roku, tego roku, przepraszam, tylko one są z wiosny, więc one jeszcze wyjdą ze stada i dopiero przyjdą na krycia wiosną, tak? Tak, żeby też po prostu miały. No widać, że ona jest mniejsza, zobaczcie. To tutaj kilkudniówka i za nią stoi właśnie taka e, pół roku, ciutkę może więcej. Także ona jeszcze ma czas, ona wróci wiosną i jej jeszcze dwie koleżanki są takie mniejsze. A reszta takie styczeń, grudzień, no to widzicie, ładnie wypasione. Naprawdę. <laughs> Ho, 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 spokojnie, spokojnie. Tak gwałtownie wstałem. Eee, wypasione owce naprawdę bardzo ładne, także e, Leszy tutaj będzie sobie urzędował, a wiosną e, pięknie będziemy spodziewać się wykotów, e, czyli efektów pracy naszego e, Leszego. E, no i w momencie, kiedy zaczną się wykoty, mm, no to po prostu ta trójeczka nam tutaj wróci, także teraz będzie dwanaście, na wiosnę dojdą kolejne trzy, będzie piętnaście sztuk. Myślę, że jeszcze z tych wykotów siedemdziesięciopięcioprocentowych jeszcze pięć sześć jarek sobie dołożymy teraz zimowych pierwszych wykotów na, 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 na przyszły rok. A i większe już stada nie będziemy tutaj trzymać. Także tam będzie, tam będzie około dwudziestu sztuk i tutaj też dwadzieścia i na razie na tym się zatrzymamy, bo już będziemy tworzyć po prostu kolejne stado tutaj z tych, z ich potomstwa, tak, czyli z osiemdziesięciu, osiemdziesiąt siedem i pół procent dolewu krwi Dorpera. Także taka sytuacja będzie. Dobra, lecimy dalej.
Takie stado dwadzieścia dwadzieścia dwie sztuki, tak jak tutaj mamy, ee, zużywa wody około trzydziestu litrów e, na dobę. Także nie jest to jakoś specjalnie dużo. No ale to jednak jest kłopotliwe, jak jest taka temperatura minus, minus trzy. Jak na razie. Ale to mówię, wpadnie minus trzy, człowiek nie zauważa, kiedy jest minus trzynaście. No chyba że wieje wiatr. <laughs> Ale zima jest, jak jest mróz, to jest mróz, to już tam niewielka różnica. Dobra, lecimy dalej. O, o, owce już są. Coś się dzieje, to one przybiegły. E, także, żeby wjechać, to trzeba było je wygonić. Poszły sobie, ale za chwilę wróciły. Jednak już się wieczór zbliża, to one już tam idą do swojego kłątka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć jest. No, także tak. Dobra, wodę mają, beczka stoi. Już uszykowane. Także idziemy. Idziemy, idziemy. Rano sobie tutaj odstawiłem maluchy. Maluchy, no. Powiedzmy, że maluchy. Cztery sztuki. Trzy jarki. Zamkniemy. Trzy jarki i jeden baranek. Baranek to jest ten dalmatyńczyk. I jareczki to są te biało, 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 biało-czarne. O, muszę się w końcu wziąć i porobić te przesuwki. Dobra. O, także to są wszystko pięćdziesiątki. O, zobaczcie. Ta jest taka mniejsza, a to bo to z bliźniaków, nie? Także ona spokojnie, że tak powiem, dojdzie do swojej e, wielkości, wagi i tak dalej. No, po prostu trzeba jej dać chwilę, no bo ona jest po prostu z bliźniaków. Ech, jej, jej bliźniaczka, one troszeczkę dłużej były przy matce, jej bliźniaczka po prostu wyszła e, razem, razem z matką, a ta sobie została, tak? Także ona sobie jeszcze w stadzie siedziała. A tutaj mamy baranka z kopca. On już jest skopiec, to już dawno przy numeracji było zakładane. Gumeczki, że tak powiem. Dobra. Na przyczepku poszli. Myk, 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 myk. Po kolei, po kolei, po kolei. Ciach, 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 ciach. I już. O i tak to się odbywa.
Nie ma dramatu. O. O. Eleganckie sztuki. <coughs> Także e, trzy te jareczki. Trzy te jareczki są e, na sprzedaż, pięćdziesiątki, gdyby ktoś reflektował jeszcze, e, to zapraszam. Tam pewnie, nie wiem, nie wiem czy zdążę na O L X-a wrzucić, ale jak zdążę, to odświeżę. Czy ja dobrze mówię? Czy ten dalmatyńczyk to jest baran? Nie widzę teraz. Ile z tego siusiora? Nie widzę. No dobra. Wydaje mi się, że to, że to jest ten dalmatyńczyk baranek, jeżeli dobrze pamiętam. Także o. One teraz po-, pociapane na różowo, no ale to <laughs> pamiętajcie, że to jest szprej do zwierząt, także on sobie schodzi od wody, nic im absolutnie nie szkodzi. Także zapraszam chętnych. Trzy jareczki pięćdziesiątki. Eee, to jest pięćdziesiąt procent dolewu krwi, to jest tak jak tutaj nasze stado podstawowe. To są wszystkie pięćdziesiątki, matki kamerunki bezpośrednio. No jeszcze będziemy mieli pięć wykotów z tych pięciu sztuk. Eee, teraz na zimę, w najbliższych tygodniach. Myślę, że do końca roku, e, się zaczną kocić. Jeszcze to stado, że tak powiem, jest. Nie zaczęły się wykoty. E, tutaj te maluchy, które widzicie, to też są pięćdziesiątki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć widzę? To wszystko? Tak, tu jest cztery, dziewięć. Nie, to jeszcze jedna powinna być gdzieś. Gdzieś mi się tu schowała. Albo coś pokręciłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze, tak, dobrze, jest sześć. Jest sześć sztuk. E, także dziesięć, dziesięć było jeszcze e, pięćdziesiątek. To wszystko po kamerunkach jest, nie? To są wszystko. Nie, nie, nie wszystko po kamerunkach. Ale już nakręciłem. Część jest. Część jest po kamerunkach, część jest po... Nie, tu już nie ma nic po kamerunkach. Co ja gadam? To już siedemdziesiątki piątki są. No. A może już nie pamiętam, ale żem się zakręcił sam jak świński ogon. To ja muszę w papiery zerknąć. <laughs> Co to jest? Gadam, gadam, a może na odwrót. No, także tak to wygląda. E, jeszcze mamy sześć maluchów do odbioru, w każdym bądź razie nie pamiętam, ile tam jarek jest, yy, czy, czy i baranków. Muszę zobaczyć po prostu, co to jest. Czy to są pięćdziesiątki, czy siedemdziesiątki piątki. A tu kamerunka mi tu kuleje. Lekko na tylnią nogę. A, Skakanie po belce wychodzi. No zobaczymy. No mała, która tam kuśtykała na tą przednią nóżkę, tak jak mówiłem, tam było tylko lekkie, lekkie naciągnięcie, uszkodzenie, stłuczenie i to wszystko. Także tam już śladu po tym nie ma. No ale takie urazy mechaniczne to jest norma jeszcze o tej porze roku, gdzie to po prostu one lubią skakać, a zapominają o tym, że jednak zmarznięta ziemia nie amortyzuje tak tych, tych, tych skoków, upadków, nie? Także tutaj takie plusy i minusy. Tutaj też belkę dostały. Gdzie ona jest? No, one dostały też belkę, ale tutaj, tutaj dostały przez płot na szybko. O, to teraz już tylko taki ten został, ale to też była po prostu jedna wielka wariacja. No i tak jak tutaj e, słoma stara lucerniana, to pierwsza sprzed, sprzed dwóch lat, którą robiłem, no to ona to jest tylko do tego, żeby tam się miały gdzie schować. I to tyle. Ale nie jedzą, a w każdym, ale skaczą, tak? Także tutaj też taki behawior owiec. Potrzebują takiego właśnie skakania i wygłupiania się. Także tak, e, ja zobaczę jeszcze, e, co to jest. Czy to pięćdziesiątki, czy siedemdziesiątki piątki, bo już naprawdę się po, pogubiłem. E, I tam jeszcze e, odpowiednio do ogłoszenia wstawię, albo tam pod filmem dam, dam znać. Także tak. E, zima e, to jest taki okres czasu, że po prostu wszystkie prace przy zwierzętach wydłużają się razy pięć. I coś, co wiosną można sobie zbyć machnięciem ręki, zimą stwarza ogromne trudności i problemy. I tutaj niestety te kilka miesięcy trzeba się uzbroić w cierpliwość i wytrwałość i, i, i dać ogarnąć to się sobie i zwierzętom. A zwierzęta niestety codziennie potrzebują i zjeść, i się napić. Troszeczkę, bo troszeczkę, ale jednak e, potrzebują. Także to jest najtrudniejszy czas, jeżeli chodzi o hodowlę taką pastwiskową na, na dworku. Ta owca będzie się kocić zaraz. Aha, to dobrze. To dobrze, bardzo mnie to cieszy. Dobra, to tyle, bo mi ręka zamarza. To tak tylko chciałem pokazać właśnie akcję z wodą, jak to się u nas odbywa. Woda w taki sam sposób jest rozwożona wszędzie, w sensie do, do kur i do owiec, bo świniom, świniom, e, świnie dostają e, w, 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 w te, w miski, kastry, w pojemniki, o, powiedzmy w płaskie pojemniki e, dwa razy dziennie i im to po prostu wystarcza. One też tam dużo e, nie piją zimą. Także to taki plus, no ale jednak codziennie, nie codziennie, no przy świniach to codziennie. E, przy owcach troszeczkę więcej przerwy jest. No i dosyć wygodnie z tymi beczkami, bo zawiezie się na miejsce i cześć. Tylko tyle, że tą wodę trzeba wiadrem, ale ta woda jest cieplejsza od, od, od otoczenia, także <laughs> nawet bez rękawic się da to robić. No, także tak to wygląda. Cierpliwie trzeba do wiosny czekać, a w międzyczasie właśnie takie Takie, takie porody yy, owiec, czy tam oproszenia świń, no nie wiem, jeszcze jesteśmy przed, ale na pewno porody owiec no, osładzają ten okres oczekiwania na tą wiosnę i, i tej pracy, po prostu tego trudu, który trzeba włożyć w zimową hodowlę zwierząt na pastwisku. No ale tak to już jest. Mamy od kilku lat stuprocentową pastwiskową hodowlę, jeżeli chodzi o owce i, i, i świnie też tutaj w tym kierunku idziemy. Nie wydelikacamy tych świnek, tylko po prostu staramy się wydobyć ich te pierwotne instynkty jak najbardziej na wierzch, żeby to po prostu miało ręce i nogi, żeby sobie radziły same. W jak największym stopniu, bo oczywiście musimy przy tym być, żeby nic się złego nie działo. Dobra, to tyle. Zwierzaczki zapakowane, teraz y, trzeba to rozwieźć. Baranek idzie do skopców, także zaraz się upewnię, co jest barankiem, a, a co nie, tylko tutaj po prostu mam ograniczone dojście, bo jestem przy, przy murku. E, ale już do tego nie będę wracał. A jarki, e, jarki idą jeszcze mm, na, na boczek. E, dostaną tutaj sianko, dostaną wodę i do jutra sobie przestoją. Chodzi o to, żeby po prostu im troszeczkę mm, przedłużyć ten kontakt. One tutaj były od rana, więc teraz potrzebują znowu dostać siana, znowu dostać wody i trzeba je odstawić od matek, tak, także żeby, żeby się nie pchały. A to ze względu na to, że one tam po prostu przez dwie, dwa, dwie linie pastucha. Gdyby była jedna siatka czy jeden pastuch tylko, to stada by się e, mieszały, chociażby tylko, że są ciekawe samych siebie. Takie, takie mają zagrywki. Widzicie tą kamerunkę? Ona tutaj sobie leży. No, trzeba się stąd zwijać. Wpuścić je tutaj na teren. Tutaj ona będzie miała, no, a może się napić chce przed porodem. Ale tak mi wygląda, że ona się będzie kociła. Także i siana potrzebuje, i wody potrzebuje, i, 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 i świętego spokoju. Dobra, to nie przedłużam. W opisie wrzucę, co tutaj mamy za rodzyny. Osoby zainteresowane, tak jak zwykle zapraszam na priwa BioFarmaKolin, a może albo na O L X, jak tam wrzucę. To tyle. Pozdrawiam, zachęcam do komentowania dyskusji, dzielenia się swoimi uwagami, doświadczeniami względem hodowli owiec w tym wypadku, ale o świniach też zawsze można pogadać i tak dalej. Coś tam owca zobaczyła. Wystawia jak pies gończy. <laughs> Coś tchórze jedno. <laughs> Cześć.